Witam wszystkich serdecznie na kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam pokazać jedno w sumie z takich ciekawszych miejsc w Paryżu, którym jest właśnie Panteon. Zobaczymy sobie właśnie, jak on w środku wygląda i przejdziemy się troszeczkę po nim, żeby pozwiedzać. Dlatego też, nie przedłużając dłużej, zapraszam was do środka i do oglądania. Panteon jest neoklasycystyczną budowlą na planie krzyża greckiego z kopułą centralną i czterema spłaszczonymi kolumnami bocznymi oraz kolumnowym portykiem wejściowym. Uważa się, że jest on wzorowany na Panteonie rzymskim. Kiedy wejdziemy do środka, do tego Panteonu, zobaczymy naprawdę, jaki jest przestrzenny ten budynek. Szczególną uwagę zwrócimy na to, co znajduje się na samym środku pod główną kopułą. Ciekawe urządzenie, do którego na początku nie będziecie wiedzieli, do czego służy, ale nazywa się to Wahadło Foucaulta. Więcej informacji będziecie mogli zasięgnąć z linku, który Wam przygotowałem w opisie. Budowla ta znajduje się w dzielnicy łacińskiej w Paryżu, wzniesiona pod koniec osiemnastego wieku, jako kościół pod wezwaniem świętej Genowefy. Od tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku pełni rolę mauzoleum wybitnych Francuzów. Król Ludwik piętnasty przysiągł wznieść świątynię ku czci świętej Genowefy, patronki Paryża, w miejscu wczesnochrześcijańskiego kościoła zbudowanego w szóstym wieku, w zamian za przywrócenie zdrowia. Fundamenty pod tę monstrualną świątynię położono w około tysiąc siedemset pięćdziesiątym ósmym roku, ale ostatecznie ukończone zostały w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Kościół w pewnym czasie został przekształcony na świecką budowlę. Aktualnie od czasów rewolucji francuskiej jest to miejsce spoczynku wielu sławnych Francuzów i Francuzek. W krypcie Panteonu możemy znaleźć grób na przykład, e, Marii Curie Skłodowskiej. Dwukrotnie próbowano Panteonowi przywrócić funkcję religijną, lecz w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym ostatecznie przeznaczono go na mauzoleum.
Kochani, to już jest wszystko z dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się spodobało, zasubskrybujcie, zostawcie lajka i do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia się, majcze.